Kogo ty oszukujesz? Tak naprawdę. Kogo ty oszukujesz? Przecież jak trzeba, to zawsze znajdzie się kasa. Jak trzeba, to zawsze znajdzie się czas. Widzę jedną wspólną cechę ludzi, którzy nie osiągają nic. Nic, nic, nic. Albo się wloką strasznie z tym całym swoim rozwojem w temacie randek. Słuchaj, powiem ci tak. Nie stawiasz siebie na pierwszym miejscu. Ha. Ha. Ha, ha, ha. Słuchaj uważnie. Jeżeli ja ci mówię, że masz zrobić jakieś zadanie, masz zrobić i tyle, i tyle podejść, to masz je zrobić, kurwa, jego jebana mać. Jeżeli chcesz mieć efekty. Bo jeżeli nie chcesz zrobić tego, no to tych efektów nie będzie. Przecież to jest oczywiste. A jeżeli zawsze jest jakiś powód, bo trzeba babci zrzucić węgiel, bo musisz iść na zajęcia koła gospodyń wiejskich, bo ty coś tam komuś obiecałeś, bo ty musisz iść na urodziny ciotki, którą tak masz w dupie, ale trzeba iść, bo wypada, bo są święta. Bo są święta jakieś, na które idziesz tylko po to, które i tak nie przybliżą cię do twoich celów, bo nawet nie chcesz tam iść, ale idziesz, bo tak wypada, żeby ci matka albo ojciec dupy nie truli. Jak ci mówię, że ty, jeżeli chcesz mieć efekty, a mieszkasz na przykład w małej miejscowości, to musisz chociaż na weekendy wynająć sobie pokój jakiś gdzieś, mieć pokój gdzieś w mieszkaniu, nawet na weekendy sobie wynająć, żeby nauczyć się działać, a ty mi mówisz, a nie, bo mi się wygodnie tutaj mieszka z rodzicami, bo tutaj mam pół domu i tak dalej, i żeby mi żaden klient do mnie nie pisał, że to o nim, bo to nie o nim, bo jest masa takich ludzi. Ja rozumiem sytuację na rynku mieszkaniowym, ale jak trzeba z dupeczką na all inclusive pojechać, to magicznie kasa się znajduje. Jak trzeba kupić nowy tuning do samochodu, nowy ten tłumik do samochodu, to magicznie kasa się znajduje. Na nowego iPhone'a magicznie kasa się znajduje. I bardzo dobrze. I miej te pieniądze. Ja ci, człowieku, temu, kto to ogląda, życzę ci z całego serca, żebyś miał po prostu 10 razy tyle, co tak naprawdę chcesz. Tylko chodzi o jedną rzecz, którą chcę ci przekazać, że jeżeli ty chcesz mieć te efekty, to trzeba będzie coś przeznaczyć. Trzeba będzie działać. Trzeba będzie znaleźć ten czas. Jeżeli twierdzisz, że nie masz czasu na poznawanie, sorry, a masz czas na klepanie na Tinderze? Jeżeli twierdzisz, że nie masz czasu na to, żeby wyjść na miasto, bo nagle się okazuje, że w mieście, które ma kilkaset tysięcy mieszkańców, no nie ma kurwa dziewczyn.
To jest niesamowite. Słuchaj, jak ja chciałem się nauczyć, to ja potrafiłem, robiłem sobie takie misje. No, niektórzy moi klienci, jak słyszą o tej misji, to im się ręce pocą, no ale każdy ma swoje tempo. Jak coś robię i zdecyduję, żeby to robić, to robię to na 100%. Słuchaj uważnie. Misja polegała na tym, że jedziesz do innego miasta i masz przy sobie tylko tyle pieniędzy, żeby mieć na jakieś jedzenie, gdzieś pójść do jakiejś knajpy, czy też do klubu. Tylko niech tam nie strzelają hejterzy z dupy, że do klubu wchodzą tylko łatwe dziewczyny, gdzie dają dupy za drinka. Ja z przyjemnością poproszę adres tego klubu, gdzie dają dupy za drinka. Przyjdę z odłożonymi dwudziestkami na drinki. No, wódka z kolą chyba powinna starczyć. Słuchaj, i ja miałem tylko tyle pieniędzy, że miałem do wyboru. Albo poznam dziewczynę, albo czekam na najbliższy <laughs> poranny pociąg, który był zwykle, nie wiem, 5, 6, 7 rano, do mojego miasta z powrotem. I to doświadczenie dało mi bardzo dużo. I to doświadczenie procentuje przez lata, bo miałem do wyboru. To nieważne, czy było czy zima, czy lato. Jeszcze zimą jeszcze ciekawiej było. Miałem do wyboru. Albo pójdę i będę działał i spędzę noc w ciepłym łóżku, albo czeka mnie dworzec, spanie z żulami, bo to nie były jeszcze czasy, kiedy były <laughs> spanie z żulami, <laughs> znaczy obok <laughs> w tym samym miejscu co bezdomni. I niech tam też się dobrze wiedzie, bo dlaczego by nie? Albo ciepłe łóżeczko jakieś damy. I to były bardzo dobre doświadczenia. To były bardzo dobre doświadczenia. I więc czy to jest przyjemne, że idziesz i możesz się spotkać z odrzuceniem? No nie zawsze jest. Ale chłopie, ty wiesz, że jeżeli ty działasz, naprawdę działasz, to z automatu, ja to widzę na mentoringach, jestem w stanie w ciągu pierwszych kilku konsultacji zrobić ci większy progres, oczywiście ty będziesz wprowadzał zmiany, które ci powiem, większy progres i zrozumienie tematów relacji niż 90% mężczyzn na ulicy, których mijasz. <clears throat> I co najlepsze, tak jak brałem te pieniądze, to brałem ich tylko tyle, żeby nie mieć wyjścia. Brałem tylko tyle, żeby mieć ewentualny powrót do domu i żeby nie było mi stać na hotel. Więc musiałem zrobić tak, żeby dziewczyna mnie przenocowała, czy też kobieta u siebie.
I czasami się udawało, czasami się nie udawało. A czasami nawet z tych akcji były jakieś takie dłuższe znajomości, więc to nie jest tak, że jakieś szlaufy, nie szlaufy, więc to było po prostu było postawienie się w sytuacji takiej, żeby musieć robić. Albo robisz, albo wracasz na tarczy. I to dawało mi bardzo dużo. To dawało mi mega, mega i są takie emocje, takie przeżycie, bo wiesz, że wyjdziesz i musisz działać. Bo jeżeli nie, no to co, wrócisz z poczuciem porażki? Dlatego musisz zastanowić się, co jest dla ciebie tak naprawdę ważne, stary. Jeżeli ty uważasz, że ty nie masz czasu, nie masz pieniędzy, ludzie biorą kredyty, żeby do mnie przyjść na szkolenie. Ludzie wyjeżdżają za granicę, żeby pracować w jakiejś na roli, w jakichś szklarniach, żeby się uczyć. Ja to bardzo szanuję, bo ja sam wiem, jak to jest. To nie jest, że się chwalę, tak? Po prostu pochodzę z takiej skromnej rodziny, wiele rzeczy musiałem w życiu sam zrobić, nauczyć się, zarobić i dlatego ja szanuję takich ludzi, którzy też do czegoś musieli w swoim życiu dojść. Ale oczywiście też nie mam nic do ludzi, którzy powiedzmy mają bogatych rodziców, no good for you, no słuchaj, każdy ma swoją drogę. I tutaj nie gloryfikuję biedy, no ale no z takiego środowiska się wywodzę, więc też wiem po prostu, jak to jest, kiedy bierzesz ostatnie pieniądze i pokładasz nadzieję w jakimś szkoleniu. Dlatego chcę zawsze dać z siebie jak najwięcej, tylko to jest właśnie też taki paradoks tej pracy. Bo ja nie chcę kłamać moich klientów i nie robię tego, no ale też no, ktoś, kto przychodzi do mnie, musi mieć świadomość tego, że jeżeli chce naprawdę się nauczyć, naprawdę rozwiązać kwestię relacji damsko-męskich raz na zawsze, to czeka go praca. To nie będzie jakaś totalna praca. Ja ostatnio pytam się moich klientów, czy mam cię szkolić tak normalnie, czy jak na mistrza świata. No i część mówi normalnie, część jak na mistrza świata. Ja to akceptuję, każdy ma swoje tempo i to, że ja ci powiem, że ja cię będę szkolił jak na mistrza świata, to wcale nie oznacza, że ja będę miał dla ciebie jakieś sekretne techniki, które trzymam tylko dla wybranych, które oszczędzą ci pracę. No nie, tak jak mistrzowie świata trenują więcej, lepiej, mądrzej, poddawani są większym, mają mocniejsze zadania. Tak samo ty, jeżeli chcesz być tak szkolony rzeczywiście na naprawdę kozaka, Jeżeli chcesz, to dostaniesz. Jeżeli chcesz tylko po prostu, wiesz, normalnie funkcjonować, znaleźć sobie dziewczynę, to też nie będę sobie strzelał do królika z armaty i narzucał jakiegoś morderczego tempa. Może w tym momencie już teraz parę osób się przestraszyło, ale no jedno mogę ci powiedzieć na pewno, że ja ci powiem to wszystko to też ze swojej strony, to co najlepiej po prostu umiem, to co najlepiej wiem, nigdy nie zrobię nic przeciwko tobie, no ale wiesz, żebym był wobec ciebie uczciwy, no to ty będziesz musiał stanąć przed paroma wyzwaniami, żeby się nauczyć i ja też będę musiał powiedzieć rzeczy, które niekoniecznie mogą ci się spodobać. To nie jest atak bezpośredni na ciebie, nigdy, tylko jest to też wytłumaczenie tej sytuacji, która jest i która tak naprawdę cię blokuje przed twoimi marzeniami. Zresztą, słuchaj, jak pobzykasz porządnie, to nie będziesz płakał. To ci powiem, że ktoś ci powiedział parę słów prawdy. Nie bój się, nie bój się. Dlatego nie szukaj wymówek typu, bo nie mam czasu. Słuchaj, gwarantuję ci, że jakby modelka Victoria's Secret zapukała do ciebie nawet teraz, to byś znalazł czas. Znalazł czas. Kobieta, jak chce się spotkać, to też się dostosuje. Nie ma znaczenia pora, godzina, miejsce. Kobieta, jak jest z tobą szczerze i autentycznie zainteresowana. Szczerze i autentycznie zainteresowana. Bo ty stałeś się atrakcyjnym mężczyzną, tak jak ja chcę pomóc ci się stać najlepszą wersją siebie, to ona przyleci do ciebie samolotem, przyjedzie pociągiem, <laughs> znajdzie, urwie się z pracy na przerwie śniadaniowej tylko po to, żeby zrobić ci laskę. I nie mówię o lasce do chodzenia. Więc możesz dalej studiować sztuczki i skupić się tylko na tym, albo możesz nauczyć się prawdziwej psychologii kobiet i działać jak prawdziwy samiec alfa, a nie jakiś podrabianiec. Rozumiesz to? Właśnie tak, ponieważ kobiety dają mnóstwo radości. I czy moja metoda, którą ja ci proponuję, jest najlepsza? Jest na pewno jedną z szybszych. Na pewno jest oparta o szczerość, zaufanie, uczciwość, o zbudowanie twojej autentycznej postawy wobec kobiet. Żebyś już nie musiał się bać. Żebyś nie szukał wymówek. Bo jak trzeba dupeczkę zadowolić, to jednak się pieniądze znajdują, czas się znajduje, wszystko potraficie. Ale może warto zrobić coś dla siebie w końcu. Może warto zrobić coś dla siebie. No to masz linki w opisie. Nie szukaj wymówek, skontaktuj się ze mną i rozwiąż temat raz na zawsze.
Bo możesz. Bo da się. Bo jest to do nauczenia się. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości, napisz do mnie. Nie dopuść do tego, żeby twoje bojące się tego, że ego, twoje ego bojące się tego, że ty obudzisz się i wrócisz na swoje miejsce i przestaniesz być, kurwa, dziwką na smyczy własnego strachu, to ego ci powie wszystko, że jestem oszustem, manipulatorem, że ja cię nie nauczę, że nagrywam w jakiejś, kurwa, jakiejś piwnicy, wszystko wymyśli. No ale teraz testuję taką estetykę, taką bardziej barową. Wszystko ci wymyśli. Już tylko do mnie nie przyszedł. To może jeden kursik, może to, może tamto. Korzystaj, bo też, słuchaj, ja to robię od 2008 roku, ja też wiecznie tego robić nie będę. Jeżeli nie możesz się ode mnie uczyć bezpośrednio, ze mną indywidualnie, to są kursy online. To są kursy przygotowane na bazie nastu lat doświadczeń pracy z ludźmi, pracy w terenie. Nie, to nie są jakieś wysrywy wybrane z książek o psychologii, jakieś zagadnienia. Tu wszystko, co dostajesz ode mnie, masz przetestowane w praktyce. Rozumiesz? W praktyce. Bo dla mnie ty się liczysz i ty jesteś ważny. Bo wszyscy mamy jeden cel. Stać się tym mężczyzną, którym moglibyśmy się stać. I ty wybierasz drogę, jaką chcesz podjąć decyzję. Bo czy naprawdę, czy jak będziesz na łożu śmierci, to będziesz wspominał, o kurwa, ten sernik u cioci Halinki był dojebany, dojebany. Czy będziesz wspominał, jaki miałeś telefon? Jakie dżinsy nosiłeś? Czy miałeś koszulkę z takim logo, czy innym? Czy miałeś taki zegarek? Jebać to. Czy będziesz wspominał te eleganckie suczki, które miałeś u ciebie na warsztacie? A może twoje ostatnie pożegnanie zrobi ci twoja kochana żona, z którą spędziłeś 40 lat. Będziesz otoczony gromadką swoich dzieci, gromadką wnuków. I to wszystko zaczęło się dlatego, że może posłuchałeś to wideo, obejrzałeś się do końca, gratuluję. Sprawdziłeś link w opisie, zapisałeś się na kurs albo kupiłeś kurs online i rozpocząłeś swoją przygodę z budowaniem świadomych relacji i poznałeś w końcu taką kobietę, jaką ty chciałeś, a nie taką, jaką rzucił ci los. Bo stałeś się w końcu mężczyzną, którym zawsze chciałeś być i którego ona zawsze chciała mieć. Bo po to się to robi.
Po to się właśnie to robi, żeby było więcej fajnych chwil na świecie i fajnych związków, a nie ma mocnego związku bez mocnego mężczyzny. Bo tam, gdzie mężczyzna jest słaby, a kobieta jest mocna, budzą się demony. I to wie każdy, kto był na sali rozwodowej. Pozdrawiam, trzymaj się ciepło, cześć. Linki w opisie. Sprawdź, bo one są dla ciebie.